Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie już w kolejnym i to nawet już trzecim odcinku z gry Call of Duty Ghost. Także bez żadnego przedłużania nie będziemy sobie przedłużać, tylko od razu lecimy z grą, tylko coś mi się popsuło. O, dobra, wszystko działa.
All right, load snipers online.
Także mamy uderzenie 7 czerwca. W San Diego, Kalifornia nadal.
We need to get eyes on Ajax.
Dobra. Zobaczymy, o co będzie chodzić.
Zoom in on the stadium for a closer look.
Stadion.
It's not loaded.
There, 12 o'clock. Zoom in.
To na 12. To się gdzie?
Dead ahead. Look around the press box. Right there, zoom in. That's him. That's our boy.
Dobra, mam. No łe, no chciałem go zastrzelić już. Co to ma być? <laughs>
They're moving and we should go now.
We're going in there. What about backup?
Why do you think you're here?
Dobra, czyli musimy uratować tego całego Ajaxa.
Convoy incoming.
To znaczy, no, Ajaxa, no dobrze mówię.
Grab that grenade launcher. Pick your shots carefully.
O!
We'll have to trigger him to detonate.
A co to jest? O mój Boże.
Here they come. Tag the trucks. That's a hit. Confirmed hit. That's done.
Dobra. I chyba o to chodziło, co nie?
Convoy clear. Let's move.
Dobra. Skoro o to chodziło,
All right, let's load up.
to nie mam żadnego... A nie, dobra, mam. Wsiadam do tej ciężarówki? Czy co? Już idę, idę spokojnie, tylko się pomyliły mi się miejsca. Już wsiadam albo patrzę.
Get in, Logan. Let's go.
A, dobra. Nieważne, nie zauważyłem tego. Dobra.
Watch and learn, kid.
Ja nie jestem dzieciakiem, uspokój się, dobre? Umiem jeździć.
Moving Ajax, our window's closing fast.
Chyba.
We'll hit him at home plate and work our way up from there.
Nie licząc GTA 3 oczywiście, nie, nie, nie. Tam to kompletnie co innego jest. Dobra, Boże, już myślałem, że zjeżdżamy.
Blow the charges when you're ready.
Ale że teraz miałem wysadzić? Chyba tak. A, dobra. O Boże.
No tak. No i wjechaliśmy ze stadionu. O to chodziło.
Ajax is towards the atrium! Move, move, move!
Dobra, nikogo nie trafiłem. Nie wiem po co, ale masz pies i tam.
Gotta reach Ajax! Keep pushing forward! Reinforcements coming in!
Jezus Maria, tu nikogo nie trafiam. Gdzie jest, gdzie, co? Cel wybrany, dobra, fajnie. Tylko nie wiem, co, skąd do mnie strzela. To jest mój?
Push and clear!
Mhm.
Up on that walkway!
Dobra.
Don't get pinned down! Ajax is just ahead!
Cel wybrany, tylko nie wiem jaki cel. Ała. To bolało, wiesz o tym. Gnoju.
Cover me! Roger that! Gotta reach Ajax!
Dobra, chyba czysto póki co.
Move! Ajax won't last forever!
Ta, czysto.
Ajax should be up here. Fingers on triggers.
Czekaj, na górę idzie? Ta, na górę. Oczywiście. Teraz znowu na górę. Pyk, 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 pyk.
This should be where they're holding Ajax.
Dobra,
Check it out with the remote sniper. Use the remote sniper.
Zdalny sterowy snajper?
We'll breach on your shot.
Uuu. Szczur po moim strzale.
On you.
Ups, nie trafiłem.
Clear right! Room secure!
Dobra.
He's not here!
A, bo to tu!
Where is he? Where is he? Where did you take him?
Ale będzie klepa. Uuu.
Where is he? Where is he? I don't know what he is!
Riley's got it set.
Let's go.
No, yo no.
No i git, łatwo.
Jak kłamiesz, to kończysz kosą pod szyję. O kurde.
Use the remote sniper to clear those RPGs!
A ja zaraz życie stracę. Nieważne. Zdalny sterowany snajper. Gdzie znowu? Gdzie?
All clear.
Łatwo? O to chodziło.
Stick with Riley. He'll lead us to Ajax.
Dobra.
Let's go! Reinforcements will be here any second!
Dobra, w dół jednak. Gdzie piesku? Prowadź dalej. Pewnie przez te drzwi, co? A, tutaj, tu. Na pewno.
Enemy patrols. Probably a dozen guys total.
We don't have time for this. Gas masks on.
Bez kitu. Gaz łzawiący, RBA przerzuć. Tylko żebym trafił łatwiutko.
They're breaking from cover! Quick, before they move him again.
O to chodzi. Dobra, przody. Mam 30 amunicji, no tylko 30 nabojów.
Take him out! Taking fire! Taking fire!
I praktycznie już nic. Znaczy to jest coś, czego nie mogę za bardzo <laughs> używać. Także póki co to jestem lekki dupie. Dobra, mam coś.
Can't get a shot. He's out of my line of sight.
Nie, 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 nie. Ja sobie chwilę poczekam, bo ja prawie nie mam życia. Wow! Już wiem, jak się bije ręcznie. A fajnie, nie trafię go. P, P, P. Imy. Imy go. No dawaj. Dobrze, o to chodziło. Przeładujmy sobie.
Riley's picked up the scent again.
Dobra. I co dalej?
Must be close now.
Gdybyście słyszeli, jakby ktoś coś dzwonił, to nie przejmować się. Tam trzeba wejść. Nie.
This must be where they're holding Ajax.
Okej.
Keegan, Logan, see if there's another entrance. We'll wait here for your signal.
With me, Logan.
Coś muszę zrobić? A, dobra, tu, nieważne. Czyli jednak. Dobra, zobaczmy, co tu się kryje. Co ty robisz? Dobra, jakoś cicho. Jak zaraz coś się... Jak coś wybuchnie. Mamy tu jedne drzwi, tu drugie. Co ty robisz? A, bo to tu.
No guards. Wait for you go. Logan, open that door.
Nieważne.
We'll hit him with the gas first.
Dobra. 3, 4.
Breach in 5.
No, to nieważne. Siema. Drzwi, otworzyliśmy drzwi. Pyk. Chłop! Co chłop zrobił? Nie ma.
Hunt Riley, he's found Ajax!
Już? Gdzie? A tu. Chociaż żyje? Żyje. To Murzyn. Znaczy czarnoskóry.
Ajax, hang in.
Ajax.
It was Rourke. He's targeting. Look, the wall.
Come on, hang in there, Ajax.
He's gone.
Damn it.
Merrick, you gotta look at this.
Get him ready to move. It's a kill list.
No, czyli ten cały Rorke, który zabił przed chwilą, w sensie chyba
They're coming in. We need to move.
go zabił. To jest po prostu lista ofiar, których po prostu on chce się zabić. Czyli te całe te duchy i tak dalej, te ghosty. W końcu Call of Duty Ghosts, no to w sumie.
Okay, but you need to get back to LA now. Logan, get him out with the remote sniper!
Oh shit, co jest? Chłopa miniguna! Aha!
We leave.
Dobrze wiedzieć. Znaczy, chyba to minigun.
Okay, but you need to get back to LA now. Incoming! Back down! Logan, out with the remote sniper!
A.
Suppressing fire! Use the remote sniper!
A dobra, snajper!
Those choppers are our ride out of here. We'll take the one on the far side of the field. Take out those LMGs! It's clear! Go, go, go! Give us some cover and fire!
Jakby co, to nie umiem trafiać na padzie. <laughs> Chłop dostał w nogi. Chłop S. Łatwo. Nie mogę go trafić. Dobra. Jeszcze tam. Co tutaj? Nie, tu już nie. Dobra. Biegniemy. No nie, granat znowu, ja nie chcę granatów. Jak zostawiłem niby swoją drużynę w... Serio? No dobra, nie mam granatów. Co, gdzie śmigłowy? Dobra. No fajnie, granaty. Jeśli zginę przez granata teraz, to będzie śmiesznie. A, tu.
Command, this is Viking. We've acquired an enemy helo and an RTB from south of the wall. Do you copy?
Hey, Logan, can you hear me?
Dad?
We've got a full Federation division moving on Fort Santa Monica. You boys have to get back here quick.
Dad! Dad!
Co poza zasięgiem? No chyba git już. Czy nie?
I'd seen soldiers recover their fallen before, but not like these men. There was a reverence to how the ghosts treated Ajax. The exact opposite of how he must have died. If this man Rourke had killed him, he'd taken his time. Now, he was actually hunting the ghosts. But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into the chaos. Somewhere in the middle of that battle was our father. We had to find him.
Hold your fire! Hold your